Widzowie, mam do was sprawę. Czy chcecie jakby więcej odcinków? No, więcej odcinków z nowych gier. Bo na Robloxie, nie tylko na Roblox, ale też coś innego. To napiszcie na komentarzach, co teraz no mogę nagrać, bo w sumie to nie wiem. No piszcie to w komentarzu, jaką gierkę mogę zainstaluję i zagramy. Więc ja was żegnam. Naraz Sigmuk się z Podlasia.